Ja chcę wprowadzić gminę i całą ziemię rawicką na wyższy poziom rozwoju. Przede wszystkim zaś czuję sobie wielką energię i chęć do pracy i do wprowadzenia w życie, w życie wielkich przedsięwzięć. Dlatego zdecydowałem się na kandydowanie na burmistrza gminy Rawicz.
Każda partia idzie do wyborów po to, żeby zdobyć władzę. Nasze dwie partie są przy władzy w tej chwili w kraju i wszystko wskazuje na to, że przy dobrej współpracy, przy dobrej działalności uda nam się poprowadzić dalej i realizować zadania, które chociażby co teraz pan burmistrz wyznaczył sobie na następne lata.
Kiedyś to pytanie już usłyszałem, więc mam gotową odpowiedź. Ja patrzę na to trochę z innej perspektywy. Otóż przez ostatnie cztery lata, a może troszeczkę więcej, mamy do czynienia także w gminie z takim dosyć ostrym sporem, też personalnym pomiędzy oboma panami, z której de facto niewiele wynika konstruktywnego. To są spory często ambicjonalne, często wyłącznie oparte na wzajemnej niechęci. Myślę, że przez te cztery lata jako przewodniczący rady dowiodłem te, do tego, że potrafię doprowadzać w sytuacjach spornych do kompromisu, a on, jak wiemy, bywa naj, naj, jest najlepszy i, i bywa jakby najbardziej rozwojowy dla, dla, dla nowych, dla zadań, tak, które, które czekają mieszka- gminę. Ja myślę, że realnie na to patrząc, do drugiej tury będzie, w drugiej turze zmierzę, prawdopodobnie zmierzę się z burmistrzem Tadeuszem Pawłowskim, z obecnie urzędującym i miejmy nadzieję, że kończącym swoje, swoje rządy.
Co pan odpowie na zarzuty wielu internautów, że jest pan osobą bez charyzmy?
Ja nie wiem, kto takie rzeczy mówi. Ja myślę, że ktoś, kto mnie nie poznał i nie wie, co mam mieszkańcom do zaoferowania, może nie, nie, nie wyciągać zbyt istotnych wniosków. Ocena zostawiam wyborcom. Myślę, że dzisiaj pokazałem, że mam charyzmę, mam energię do tego, żeby skutecznie rywalizować i mam energię do tego, żeby zmieniać naszą ziemię rawicką.
Jeśli tu można wejść słowo pana, pytania pana redaktora, wydaje mi się, że mieszkańcy Rawicza byli oswojeni z charyzmą obecnego burmistrza, już ustępującego pana Pawłowskiego, który był znany z tego, że bardziej na pytania opozycji bądź też mieszkańców, które nie były po jego linii, potrafił odpowiedzieć, ale z nerwami, z krzykiem, więc może faktycznie mieszkańcy nie są Gdzieś z osobą akurat kolegi Jacka Gwizdka, który będzie no, nowym burmistrzem, na tyle może oswojeni, że jest to człowiek i zrównoważony, i spokojny, który potrafi tu merytorycznie odpowiedzieć i rozmawiać, a nie tylko po prostu atakować i się obrażać, więc może to jest ten brak po prostu charyzmy, co przeszkadza, ale wydaje mi się, że wolę takiego burmistrza, aniżeli tu burmistrza, który do tej pory się prezentował w taki, a nie inny sposób.
Być może rzeczywiście ta charyzma jest mylona z agresją, a jak wspomniałem, będę stawiał na spokój, rozwagę i współpracę, bo no jak wspomniałem w swoim wystąpieniu, no bez tego nie da się skutecznie konkurować z innymi samorządami.